Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Ludzie z Pasją. Naszymi gośćmi dzisiaj są Dorota i Kuba, którzy grają w footbag. Na czym polega ich pasja? Zobaczcie Państwo sami. Footbag nie jest w Polsce tak popularny jak piłka nożna czy siatkówka. Wielu nawet nie wie, co to za dyscyplina. Jakbyście mogli w kilku słowach opowiedzieć, na czym polega footbag, co to jest za dyscyplina sportowa?
Footbag to angielska nazwa sportu, który jest w Polsce znany pod nazwą Zośka. Tak jak powiedziałem, pochodzi z języka angielskiego, tak jak stopa i torba, ponieważ nie gramy piłkami, tylko właśnie takimi małymi woreczkami z materiału. Zośki są ze specjalnego materiału i stąd właśnie nazwa bag, czyli torba. Jeszcze może słowo o różnicy między Zośką a taką klasyczną Zośką a footbagiem. Footbag to jest prawdziwy sport, który ma swoje struktury, konkretne zasady. Co roku rozgrywamy Mistrzostwa Świata, Europy i Polski. A Zośka to taka podwórkowa zabawa, która polega na kopaniu do siebie, gdzieś z kolegami sobie można stanąć i pokopać.
Jak zaczęła się wasza przygoda z footbagiem?
No, mnie footbagiem zaraził Kuba. W momencie, kiedy go poznałam, dowiedziałam się o tym sporcie i jakoś tak wyszło, że zaczęliśmy razem trenować. I ja trenuję już od 4 lat, a Kuba trochę dłużej, może sam powie, jak on zaczął grać w Zośkę.
Ja zacząłem we wrześniu 2003 roku, więc prawie 8 lat temu. A dowiedziałem się tego od kolegi, który wtedy też zaczął grać. Zobaczyłem, jak gra, spodobały mi się jego triki. I no, chciałem też grać tak jak on, nawet być lepszym od niego. I no, przez te 8 lat cały czas trenuję i w sumie zajawa jest.
Istnieje kilka dyscyplin w footbagu. Net, freestyle, golf. Możecie wyjaśnić, czym one się różnią, na czym one polegają?
Freestyle to jest wykonywanie trików taką właśnie materiałową piłeczką, Zośką. I my w przeciwieństwie do podwórkowej gry nie kopiemy Zośki do siebie, tylko łapiemy ją na buta i staramy się okrążać ją nogą, stopą, wykonujemy różnego rodzaju ewolucje. I to jest freestyle, czyli ten styl wolny, w którym najważniejszą konkurencją jest przedstawianie swoich umiejętności pod muzykę i konkurowanie w ten sposób z innymi zawodnikami. Natomiast net jest to gra podobna do siatkonogi. Wykorzystujemy twardsze zośki takiego rodzaju. Przypominają piłkę do siatkówki, z tym, że są wiadomo mniejsze i można grać 1 na 1 lub 2 na 2 na boisku do badmintona. I to są dwie główne dyscypliny footbagu. Natomiast są jeszcze poboczne dyscypliny takie jak footbag golf, czyli taka rekreacyjna gra, w której zasady przypominają te w standardowym golfie, z tym, że oczywiście zamiast piłeczek golfowych używamy zosiek, a zamiast kijów golfowych naszych własnych nóg.
Którą z tych dyscyplin najbardziej lubicie?
No, najbardziej lubimy freestyle i to właśnie jego trenujemy przez cały czas. No, ja uważam, że jest to najciekawsza dyscyplina, bo pozwala rozwijać siebie, doskonalić swoje umiejętności. Właściwie też wymaga bardzo dużego takiej siły ducha, żeby cały czas dążyć do perfekcji, doskonalić się. Zośka często spada, trzeba podnosić, ale właśnie można też wyrazić siebie przez freestyle. To jest właśnie styl wolny.
Dorota, uczestniczyłaś w Mistrzostwach Europy, niedawno wróciłaś, no i z czym wróciłaś? Jakie są efekty?
Efekty są, zawsze jakieś tam się, zawsze coś się zdobywa i tym razem uzyskałam 4. miejsce w konkurencji kobiet. I wydaje mi się, że jest to jakiś tam sukces. Utrzymujemy ten poziom już od kilku lat. Warto wspomnieć, że za każdym razem na wszystkich zawodach Polacy odnoszą sukcesy i tym razem jeden z reprezentantów Polski zdobył 4. miejsce. Czasami zdarza się, że wygrywamy, mamy nawet mistrza świata w tej głównej konkurencji. Jest nim Damian Gielnicki, Członek naszego stowarzyszenia, z którego jesteśmy bardzo dumni.
Tak, właśnie jeszcze chciałem powiedzieć, że zośkarze w odróżnieniu od na przykład piłkarzy, którzy są bardzo popularni w Polsce, odnoszą spektakularne sukcesy na arenie międzynarodowej. Co roku mamy mistrzów świata, mistrzów Europy, jesteśmy w ścisłej czołówce wszystkich rankingów. Właściwie Zośka to praktycznie sport, w którym Polska jest na arenie światowej w ścisłej czołówce od wielu lat.
Jakie jest wasze największe osiągnięcie?
No, mój największy sukces to Mistrzostwo Europy w grze w parach z 2009 roku, a nasze wspólne to
Mistrzostwo Polski. Jesteśmy aktualnymi mistrzami Polski w grze w parach, właśnie ja i Kuba.
tak, ponieważ startujemy również właśnie startujemy w parze razem.
Jak często trenujecie, żeby utrzymać taki poziom?
No, staramy się jak najczęściej, tak, ale no wiadomo, mamy dużo obowiązków, zwłaszcza w trakcie roku akademickiego. No ale staramy się trzymać jakiś poziom i tak, żeby osiągać jakieś sukcesy, to minimum 3 razy w tygodniu, tak godzinkę, dwie.
Co najmniej trzeba trenować.
Tak, ale no to też zależy od naszego wolnego czasu, czasem więcej, czasem niestety trzeba zrobić przerwę.
No tak, oczywiście przed zawodami staramy się trenować codziennie, żeby jak najlepiej się przygotować, bo ta główna konkurencja, o której mówiłam, czyli występ pod muzykę, wymaga jednak bardzo solidnego przygotowania i zgrania się, poznania swojej choreografii i bez tego nie da się dobrze zagrać. Także przed zawodami trenujemy codziennie.
Czy ta wasza pasja nie koliduje ze studiami, z innymi zajęciami?
No to właściwie studia kolidują z pasją. No tak, no niestety, niestety, niestety tak, no mamy, tak jak mówiłem, dużo obowiązków i często jest tak, że nie wiemy, w co ręce włożyć i trudno wtedy znaleźć czas na Zośkę. No, zwłaszcza, że oprócz tego, że jesteśmy zawodnikami, to poświęcamy dużo czasu też na organizację, nie tylko trening, ale też różne takie sprawy właśnie formalne związane z Zośką. No ale co, staramy się cały czas trenować i no, jak widać przez te 8 lat ja nie przestałem i dlatego myślę, że będę grał jak najdłużej.
Jak do tego doszło, że 11. Mistrzostwa Polski w footbagu odbędą się właśnie w Płońsku?
Zaczęło się od naszych dobrych chęci, ponieważ musieliśmy znaleźć w sobie siłę, żeby zdecydować się na ten krok, bo wiadomo, nasza ekipa organizacyjna jest niewielka, właściwie to jestem ja i Kuba i kilka osób, które nam zdecydowały się nam pomóc. Musieliśmy zgłosić się do Polskiego Stowarzyszenia Footbagu, które na drodze głosowania wybrało naszą kandydaturę. Były też inne, ale my zwyciężyliśmy ze względu na to, że Płońsk dysponuje dobrymi obiektami i cieszymy się, że będziemy mogli pokazać nasze miasto naszym przyjaciołom zośkarzom.
Jakie atrakcje czekają na Płońszczan w sierpniu, oprócz oczywiście samych zawodów?
Właśnie, te zawody to nie będzie tylko rywalizacja sportowa, ale chcemy też, żeby to była też trochę innych atrakcji. Między innymi 20 sierpnia w kinie Kalejdoskop odbędzie się pierwszy przegląd filmów footbagowych, gdzie to ludzie z całej Polski montują swoje filmy, jak oni grają albo jak grają ich przyjaciele. I my wzorowaliśmy się na tego typu konkursach, które odbywały się już za granicą, na Mistrzostwach Świata. I będzie to fajne wydarzenie, bo wszyscy w kinie zasiądziemy i będziemy mogli podziwiać najlepszych zośkarzy, najlepsze filmy i wyłonimy najlepszych. Zapraszam wszystkich, wstęp będzie oczywiście wolny.
Jesteście organizatorami, ale czy będziecie również brać udział w zawodach?
No tak, już zarejestrowaliśmy się, ale w minimalnym stopniu weźmiemy udział w zawodach, bo jak wiadomo, organizacja pochłania mnóstwo czasu, więc myślę, że w tej głównej konkurencji wystąpimy, ale jednak już te poboczne, dalsze, mniej oficjalne konkurencje będziemy musieli sobie odpuścić.
Czym planujecie się zająć po mistrzostwach? Jakie są dalsze plany?
No, naszym marzeniem jest organizacja Mistrzostw Świata i może się tak zdarzyć, że dojdzie to do skutku i uda nam się zorganizować Mistrzostwa Świata w Zośkę w Warszawie. Pracujemy nad tym z Warszawskim Stowarzyszeniem Footbagu. To jeszcze nie jest nic pewnego, ale jeśli się uda, to na pewno się o tym dowiecie.
Nie boicie się tak wielkiego przedsięwzięcia?
Boimy się.
No, boimy się, ale myślimy, że doświadczenie, które zdobywamy cały czas, jakoś może zaprocentuje, zwłaszcza że pracując w Warszawskim Stowarzyszeniu mamy troszkę większe grono, więcej osób, większe doświadczenie i w sumie jesteśmy od lat już na scenie zośkowej, dlatego myślę, że potencjał jest i jest szansa powodzenia.
Czym jest dla was footbag?
Footbag jest całym życiem. Właściwie wszystko, co robię w życiu, ma jakiś związek z tym albo wywodzi się z tego. I cały rok szkolny oszczędzam na to, żeby w wakacje móc wyjechać na zawody, na Mistrzostwa Świata, na Mistrzostwa Europy.
Tak, jeszcze no, bardzo ważne jest to, że właściwie w footbagu w Zośce jest no, bardzo, bardzo duży taki czynnik społeczny, czyli po prostu znamy się ze wszystkimi zośkarzami, wyjeżdżamy już od wielu, wielu lat za granicę i tak naprawdę no, jest to też okazja do podróżowania, poznawania ludzi z różnych krajów. I my też sobie to bardzo cenimy i nie ma takiej rywalizacji, w Zośce praktycznie nie ma żadnych nagród pieniężnych, nie ma zbyt takiej komercjalizacji jak powiedzmy w profesjonalnym sporcie, dlatego nie ma takiej wrogości, wszyscy jesteśmy przyjaciółmi i tak naprawdę stworzymy jedną wielką zgraną rodzinę.
A czym jest dla ciebie footbag?
Dla mnie no, sposobem na życie, pasją, zajawką.
No do mistrzostw pozostał miesiąc, dokładnie miesiąc. Może chcielibyście za pośrednictwem plonskTV zaprosić mieszkańców naszego miasta na to wydarzenie.
No tak, oczywiście. Zapraszamy serdecznie. 19-21 sierpnia, hala sportowa Miejskiego Centrum Sportu i Rekreacji. Bądźcie, bo będzie się działo.